Odcinek piąty. Przejażdżka.
Nie chcesz się przejechać moim nowo kupionym samochodem? Marki Fiat sto dwadzieścia pięć P?
Skoro nalegasz, to jadę z tobą. Gdzie sobie tego Fiata sto dwadzieścia pięć P kupiłeś? W Warszawie, czy w jakimś wypizdowie?
Na Śródmieściu go kupiłem, koleś oferował tysiąc złotych za niego. I kupiłem, teraz to można sobie pojeździć. Ma radio, odtwarzacz M P trzy, wejście U S B, i najlepsze. Ma pornosy.
No to żeż bracie kupiłeś sobie auto. Ja to nie mam ani grosza. Noż do kurwy nędzy, zwolnij trochę. Czyś ty na rozum upadł? Jedziemy z prędkością stu kilometrów na godzinę. A to powinno wyciągać tylko osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Tylko nie zeszczaj się w gacie. Ha ha ha. Spokojnie, wiem co robię. No i chuj. Nowo kupiony samochód poszedł się jebać, a wszystko przez jakieś jebane drzewo. Spalę to gówno, to co zrobiło mojemu Fiatowi. No i gitara. Drzewko płonie, a my możemy się stąd wynosić. Wracamy do domu. Teleportus, domostwus.
A drzewko sobie płonie, płonie i jeszcze raz płonie.
Dobra, przeteleportuję ciebie do twojego domu. Spotkamy się jutro, bo teraz jestem zmęczony. To jebane drzewo tak mnie wkurwiło, że chcę wysadzić jakąś planetę.
Koniec odcinka piątego.